Hej, jest sobota trzydziestego marca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I wczoraj mieliśmy Adriannę, a więc dzisiaj, a dzisiaj mamy sobotę, w związku z czym e, pozwolimy sobie na trzy e, quizy ze Sporcle, dwa do, wrócimy do cykli, które były, pojawiły się już wcześniej i jeden wyciągnięty taki krzyżówkowy na świeżo. Ale najpierw Framed, kadr z filmu. Ktoś coś lutuje, powiedziałbym. Ok, nie jest to Alita Battle Angel. Mamy ring, który pięknie wygląda nad morzem. Zobaczymy, czy to jest Iron Man dwa. Tak jest. To jest ta scena, kiedy Robert Downey junior, czyli Tony Stark, poznaje Nataszę, czyli Czarną Wdowę. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, czternastego listopada. Pięć najlepiej zarabiających filmów. Widzimy, mamy TriStar i Gramercy, czyli jakieś mniej znane studia, znaczy TriStar już było, ale potem Columbia połączyła się coś w tym stylu, jakieś takie mergers and acquisitions. Michael Caton Jones z Bruce'em Willisem. Może coś w stylu Szakal? Tak, pamiętam, że właśnie wyszedł taki film, gdzie Bruce Willis grał tego złego i ścigał go Richard Gere. TriStar, trzydzieści milionów, główny aktor to Casper Van Dien. Spróbujmy, czy pas-, pasuje nam to do Starship Troopers. Tak jest. Walt Disney, bardzo niskie otwarcie. Gdzieś pod wodą i poza twoją wyobraźnią jest fantastyczna przygoda. Uuu. Może Atlantis? No, aktorzy oczywiście mi nie dadzą. No dobra, jak jest Jodi Benson, zobaczmy, czy Little Mermaid ma, ma tutaj prawo bytu. Tak, czyli mamy małą syrenkę, która wyszła w osiemdziesiątym chyba dziewiątym roku, chcę powiedzieć. Gramercy, trzydzieści jeden milionów, reżyseruje Mel Smith, w roli głównej Rowan Atkinson i Peter MacNicol. Podejrzewam, że to jest Jaś Fasola na, na wakacjach. Uuu, jednak nie. Okej, ale coś na pewno z, z Jasiem Fasolą. No kurde. To pasowałoby mi, żeby... No właśnie, to jest to, gdzie niszczy...
To jest to, gdzie niszczy matkę Whistlera. No dobra, poddam, bo nie wiem, jaki jest, ale to musi być. Jak, jak się nazywa ten film? Bean. Absolutnie mam wrażenie, że to były wakacje Jasia Fasoli, ale no dobra, nie będziemy się sprzeczać. Warner Brothers. Jest na, mis- jest na tak sekretnej misji, że on nawet o niej nie wie. Zobaczymy, czy to będzie Spy. Spy... Aj, szklanką po łapkach chcę powiedzieć. A nie, dobra, to jest Bill Murray, Peter Gallagher. Reżyseruje Jon Amiel, nie wiem, kto to jest. Okej, czyli zmyłka osobowości. Wow, trzynaście milionów na dwudziestomilionowym budżecie. Widzę, że Bill Murray też czasami jak wybrał film. <laughs> Facet, który wiedział za mało. Okej, niech będzie. Cine to Nerdle. szesnaście podpowiedzi, zgadujemy cztery tytuły filmów, które e, musimy uzyskać, układając te podpowiedzi w czwórkach albo e, poziomo, albo pionowo. pięć, bo cztery filmy będą w jednym kierunku i jeden będzie w przeciwnym. Air, Fire, Water i Air to jest The Last Airbender, czyli film M. Night Shyamalana. Swoją drogą właśnie dokonuje pierwszego rewatchu um, The Avatar, Avatar The Last Airbender, w sensie animowan- animacji, tak w ramach tego, że wyszła, wyszła wersja, nazwijmy, fabularna na Netflixie, no i oczywiście utrzymuje, utrzymuje jakość bardzo dobrą, mimo że minęło już ponad oj, siedemnaście lat, od kiedy premierował. Grave Flies, Grave of the Fireflies, to musimy zrobić w ten sposób. I teraz będzie problem, bo nie widziałem tego filmu, więc nie wiem dokładnie, o co w nim chodzi, więc potrzebujemy coś, coś więcej, ale Air, High, Hell, Hell or High Water. Zróbmy sobie. Hell i tu będzie Heist, Taylor Sheridan, Athlete, Shoes i Air. To mamy, mamy Air, czyli film Bena Afflecka i, um, i Matta Damona. Anim- okay, Animated Scientist Center Earth Journey, czyli Journey to the Center of the Earth. Kto tu gra w ogóle? Brendan Fraser. Okej. Drugie Cine to Nerdle. Mamy, mamy piętnaście, szesnaście tytułów filmowych i mm, musimy zgadnąć e, Musimy zgadnąć, jakie motywy je łączą. Sorry, tutaj zawiecha nastąpiła, bo O B S raz na jakiś czas wylatuje mi z informacją, że, że przeładowujemy nagrywanie. Więc proszę o sekundę pauzy. Dla Was nie było mi milisekundy, ale sprawdziłem tylko, czy coś niedobrego się nie dzieje, ale na całe szczęście nie, na to nie wygląda. Chyba za każdym razem to podskakuje, jak jest za dużo animacji tutaj w Cine to Nerdle, jak ujawniają się odpowiedzi. Mm-hmm, Okej. Może filmy o robotach zróbmy najpierw. Sztuczna inteligencja. Filmy dziejące się w kosmosie? Może? Horrory? Jakieś time traveling movies może jeszcze też, ale co, co jeszcze potrzebujemy tutaj? Coherence? Ok, multiverse, dobrze. Duna. Wzgórza mają oczy, Marsjanin, Mucha, Teenage Mutant Ninja Turtles. To będą jakieś mutacje. Tak, i ostatni będzie, nie wiem do końca co. Aha, planeta, która nie jest Ziemią i mutanci. I teraz szukamy filmu, w których gra... O, myślałem, że łatwo się złapie na... A, co ja robię? Jaki iRobot? Ex Machina. Gdzie gra Oscar Isaac? I teraz wracamy do <laughs> jednego z poprzednich quizów, czyli praktycznie bezużyteczna wiedza na temat ciekawostek filmowych. Hmm. Ok, Elvis Presley dostał ofertę roli, najprawdopodobniej jako Guardian Angel. Zastanawiam się, czy to będzie... No to musi być jakiś dosyć stary film, więc zastanawiam się, czy to nie będzie jakby coś w stylu Mary Poppins, ale będziemy próbować, będziemy próbować dalej. Kiedy Dustin Hoffman przyszedł, pokazał się w biurze Josepha Levina na, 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 Boże, na przesłuchanie, <laughs> producent pomylił go z osobą czyszczącą okna, więc Hoff, Hoffman po prostu to okno wyczyścił. I to brzmi jak, to musi być jakiś film z, no właśnie, z Dustinem Hoffmanem, czyli brzmi jak The Graduate. Scena taneczna, gdzie Joel tańczy do Old Time Rock and Roll, była kompletnie zaimprowizowana. W scenariuszu Tom Cruise miał po prostu tańczyć do Dance to Rock Music i wydaje mi się, że to jest Risky Business. Jest, pojawia się słowo DeLorean od razu, jedziemy w Back to the Future. Gerard Butler jest królem, czyli trzysta.
<laughs> Po to, żeby brzmieć jak, tak, brzmieć jak Nigel, który trzyma Dory i Merlina w swoich ustach, to Geoffrey Rush trzymał swój język w trakcie, kiedy wypowiadał swoje, swoje teksty. To jest oczywiście Finding Nemo. Mamy Detention, czyli czas po szkole, za karę, film Johna Hughesa, no to oczywiście jest Breakfast Club. You're gonna need a bigger boat to jest oczywiście um, słynny cytat ze Szczęk. Natalie Portman i Ballet jako Czarny Łabędź. <laughs> The F-word, czyli przekleństwo amerykańskie, albo w języku angielskim, trzysta dwadzieścia razy, trzysta dwadzieścia jeden razy użyte, najwięcej powiedziane przez Joe Pesciego, to jest w Goodfellas. Yy, Okej. Ryan Gosling nauczył się zbudować mebel po to, żeby przygotować się do roli Noah w zeszycie. Okej. Podobno James Cameron miał taki pistolet na, na gwoździe, którym <laughs> gwoździował telefony komórkowe, które zadzwoniły na planie. I zobaczmy, czy jest jakiś inny film niż Avatar od niego na tym. Nie ma. Ben Affleck, siedemdziesiąty dziewiąty Argo. Mark Wahlberg bazował swój występ na policjantach, którzy aresztowali go, kiedy był bardzo młody, co oczywiście zapomina się teraz trochę, bo Mark Wahlberg uchodzi za good guy'a, a niestety jego przeszłość jest bardzo, bardzo nieciekawa. To brzmi jak The Departed. Um, ok, obraz, któremu, który Todd dał Jeremiemu, został zatrzymany przez Vince'a Vaughna. W którym filmie Vince Vaughn? No to pewnie Wedding Crashers. Trzy lata um, tych dzikich zwierząt, które przebiegały przez, przez kanion i rozdeptały Mufasę, to jest Lion King. War Room to należy do doktora Strangelove'a. <laughs> Heath Ledger prawie złamał nos Jake'owi Gyllenhaalowi, kiedy kręcili scenę pocałunku, Brokeback Mountain. mister Orange i Tim Roth to jest od razu Reservoir Dogs. Nie tak jak jest to w innych filmach, to jeśli jest jakiś artykuł w gazecie, to jest napisany, wszystko co się działo się zgadza, no to brzmi jak detal, który włoży do filmu Wes Anderson, czyli Grand Budapest Hotel. Abigail Breslin i, Breslin i Beauty Pageants to jest Little Miss Sunshine. Okej, jeśli są Nannies, to jest Mary Poppins i Elvis Presley dostał rolę, albo przynajmniej została zaoferowana mu rola w Grease. Okej, ten film starszy niż myślałem. Teraz zrobimy sobie krótką krzyżówkę. Potrzebuję najpierw drugą stronę, The Breakfast Club, Mars Attacks, Riding, riding in, brzmi jak Cars with Boys, The Parent Trap, If I Say, nie wiem, Million Dollar Babe, nie, Baby, Meet the Parents, Step Up, If I Stay. I pięknie mamy szybko zrobioną, łatwą, e, łatwą krzyżówkę. I teraz będziemy mieli informację, jak, że jest źle wytłumaczona, e, źle wytłumaczona fabuła filmu i będziemy musieli mu, e, musieli zgadnąć, jaki to jest tytuł filmu. Matt Damon ma tak zwany ponytail. Podejrzewam, że to jest Great Wall. Nie widzę nic innego z Mattem Damonem. E, facet mówił ludziom w Teksasie o swoich problemach. Nie jestem pewien. Lider polityczny, czy też polityk jest widziany z prostytutką i potem jest, ma problem z prawem. Political leader. Nie wiem, czy to jest taki żart z Life of Brian? Idziemy dalej. Fugitive, czyli uciekinier przed prawem i nastoletni albo nasto, nastolatka uciekająca, nie wiem, z domu. Zakochują się w trakcie, kiedy uciekają od prawa. Fugitive. Hmm, hmm, hmm. Tangled. Ok, to pasuje. Mamy egzotyczne zwierzęta, to jest oczywiście gremliny, bo to jest taka opowieść z przestrogą. Nie karmić po dwunastej i nie polewać wodą. <laughs> Porywacz tańczy przed nastolatkiem, nastolatką, nosząc ciasne białe spodnie. To brzmi jak, jak się jest porywacz, to brzmi mi jak... Aj, nie to. Okay. Baza militarna należąca do rządu próbuje obronić się przed atakiem terrorystycznym. Powiedziałem, że to jest opis Gwiezdnych Wojen. Kariera sportowa zawodnika jest w niebezpieczeństwie po tym, jak zostaje, zostaje skazany na community service. To brzmi jak Happy Gilmore. Aj, Jezus Maria, co za szybko ten. Dobra, musimy trochę szybciej, bo za mało czasu zostało. Człowiek bogaci się w trakcie wakacji w południowej Ameryce. Nie jestem pewien. Imigrant uczy młodzież o, o sztućcach. To Crocodile Dundee. Kobieta i jej syn wychodzą na zewnątrz. Brytyjczyk Bije um, całą grupę um, nieznajomych po to, żeby <laughs> to impress his girlfriend, czyli żeby um, zaimponować swojej dziewczynie. British Man. Wygląda mi się, że Shaun of the Dead to może być. Włamywacz potrzebuje spotkania z kardiologiem. Grinch, bo ma problem z sercem, to nie ma serca. Sportowiec, który uprawia wiele sportów, jest zaatakowany przez szalonego fana. To chyba to jest Happy Gilmore. Businesswoman ma problem z dostawami. Ha, dobra. Jak jest religious leader, to pasuje do Life of Brian. Kobieta dowiaduje się, że jej ojciec jest szafką na książki, Interstellar. Preteen, czyli jakby młodzian używa pistoletu, żeby odpędzić lokalnych bandziorów. Stand by Me. Ok, mamy, mamy o Księżycu, to to jest Despicable Me. Community. Tak, człowiek w Teksasie o swoich problemach. Muszę trochę przyspieszyć. Idiocracy. Romancing the Stone. Mm, Okej, tu chodzi o, o Cruella Demon. Apollo trzynaście. Tak, jest problem faktycznie. Też prawda. Też prawda. I labirynt tego, tej sceny nie kojarzyłem. No mogło być zdecydowanie lepiej, ale też nie, nie, nie ma tragedii. Dobra, dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka, rozwiązywania quizów i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa!